Nienawiść jest szczera. W przeciwieństwie do miłości, nie wymaga poświęcenia ani odsłaniania słabości. Może to właśnie akceptacja nienawiści jest jedynym sposobem, by chronić się przed bólem, który nieuchronnie przynosi miłość. Ale w pierwszym liście Jana, rozdział 4, werset 20, czytamy: jeśli ktoś mówi, miłuję Boga, a nienawidzi swego brata, jest kłamcą. Kto bowiem nie miłuje swego brata, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Ten werset wyzwala w nas świadomość, że nienawiść niszczy naszą relację zarówno z Bogiem, jak i z innymi ludźmi. Zacznij dzień, odkrywając boskie sprzeczności. Zasubskrybuj Święte Sprzeczności i otrzymuj krótkie, prowokujące do myślenia wiadomości co rano, zanim twoja kawa zdąży wystygnąć.